5 badań kontrolnych, których należy unikać po 70, mogą wyrządzić więcej szkody niż pożytku. Istnieje ukryta prawda, o której większość seniorów nigdy nie usłyszy od swoich lekarzy. Każdego roku miliony osób starszych ustawiają się w kolejkach na badania, sądząc, że w ten sposób dbają o swoje bezpieczeństwo. Ale co, jeśli powiem Ci, że niektóre z tych rutynowych testów, które lekarze zlecają na wszelki wypadek, mogą w rzeczywistości przybliżać Cię do operacji, udaru, a nawet raka? Nowe badania ujawniają, że aż 37% badań wykonywanych u osób starszych prowadzi do niepotrzebnych terapii, powikłań lub skutków ubocznych na całe życie. Co szokujące, 99% osób po 70 nie ma pojęcia, że są nadmiernie diagnozowane. Jedno z tych badań, to numer 1 na naszej liście, jest odpowiedzialne za 5% wszystkich przypadków raka w Stanach Zjednoczonych. Tyle samo, co codzienne spożywanie alkoholu. Nie usłyszysz tego w swojej przychodni, nie zobaczysz tego na billboardzie, ale prawda tkwi w nauce. I dziś wszystko to odkrywamy w tym filmie. 5 badań kontrolnych, których warto unikać po 70 oraz przerażająca prawda o tym, co mogą zrobić twojemu ciału. Wszystko poparte prawdziwymi badaniami naukowymi. I nie uwierzysz, co znalazło się na miejscu numer 2. Zanim zaczniemy, napisz w komentarzu poniżej, skąd oglądasz, ile masz lat i czy kiedykolwiek żałowałeś jakiegoś badania lub zabiegu. My naprawdę czytamy i odpowiadamy na każdy komentarz osobistymi wskazówkami oraz poradami. Nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować naszego kanału, by nie przegapić kolejnych materiałów. A teraz, bez zbędnych wstępów, porozmawiajmy o pierwszym badaniu. Dlaczego wygląda niewinnie, a może po cichu zrujnować ci jakość życia. Numer 5. Skan gęstości kości. Brzmi niewinnie. Szybkie badanie, bez bólu, bez igieł. Wychodzisz z pokoju, wiedząc, czy twoje kości są narażone na złamania. Ale nikt ci nie powie, że po ukończeniu 70 roku życia skan gęstości kości może wywołać więcej strachu niż pożytku. Badanie to, oficjalnie zwane skanem DEXA, mierzy siłę twoich kości. Używa się go głównie do wykrywania osteoporozy, ale u starszych osób, zwłaszcza kobiet, wyniki prawie zawsze pokazują niższą gęstość, nawet gdy nie ma realnego zagrożenia. Dzieje się tak, ponieważ utrata masy kostnej jest naturalną częścią starzenia, tak jak zmarszczki czy siwe włosy. Dotyczy to każdego, a jednak wielu seniorów zostaje skierowanych na leki z grupy bisfosfonianów, które mają wzmacniać kości, lecz niosą ze sobą poważne skutki uboczne, takie jak martwica szczęki czy podrażnienie przełyku. I tu pojawia się problem. Badania wykazały, że leczenie łagodnej utraty masy kostnej u osób po 70 lekami ma znikomy lub żaden wpływ na rzeczywiste zmniejszenie ryzyka złamań. W badaniu opublikowanym w Journal of the American Geriatric Society, które objęło ponad 1200 kobiet powyżej 70 roku życia, stwierdzono, że bisfosfoniany zmniejszyły ryzyko złamania jedynie o 0,3% po 5 latach.
To nie jest zupełnie nic, ale z pewnością nie jest to efekt ratujący życie. Tymczasem kobiety przyjmujące leki o wiele częściej cierpiały na skutki uboczne, w tym problemy trawienne, zapalenie przełyku i łamliwość kości. Poznajmy historię Róży, 76-letniej emerytowanej nauczycielki gry na fortepianie, która została skierowana na skan DEXA po rutynowym badaniu. Nigdy nie upadła, nie miała bólu i codziennie spacerowała. Jej wynik wykazał osteopenię, łagodne zmniejszenie gęstości kości, które nie jest osteoporozą. Lekarz natychmiast przepisał jej alendronian, bisfosfonian. Po 3 miesiącach pojawiła się silna zgaga i ból szczęki. Kiedy trafiła do naszej opieki, nie grała na fortepianie od tygodni. Odstawiliśmy lek, wprowadziliśmy program z witaminą D, ćwiczeniami oporowymi z gumami oraz dietą bogatą w wapń, z takimi produktami jak sardynki i zielone warzywa liściaste. Rok później Róża znów występowała na recitalach, z silniejszymi nogami, lepszą równowagą i bez ani jednego złamania. Krótki skan może wydawać się rozsądnym wyborem, ale dla osób po 70, które nie upadają i nie łamią kości, lepszym rozwiązaniem jest styl życia. Trening siłowy, ćwiczenia równoważne, właściwe odżywianie i leczenie niedoboru witaminy D mogą zmniejszyć liczbę złamań o ponad 20%, jak wykazało badanie opublikowane w 2022 roku w czasopiśmie Osteoporosis International. Nie pozwól, aby cyfra na ekranie przestraszyła cię na tyle, byś rozpoczął leczenie, którego naprawdę nie potrzebujesz. Ale istnieje jedno badanie, które może prowadzić do czegoś jeszcze bardziej przerażającego – operacji mózgu. Porozmawiajmy o nim teraz. Numer 4. Rezonans magnetyczny mózgu z powodu problemów z pamięcią. Kiedy starsi ludzie zaczynają czuć się bardziej zapominalscy lub zdezorientowani, naturalną reakcją jest strach. Strach przed demencją, przed chorobą Alzheimera. Lekarze często reagują, zlecając rezonans magnetyczny mózgu, ale oto niewygodna prawda. Badania MRI, które pokazują strukturę mózgu w dużym szczególe, rzadko dają odpowiedzi, na które pacjenci liczą. W rzeczywistości większość rezonansów u osób powyżej 70 lat pokazuje jedynie zmiany związane z wiekiem, lekkie zmniejszenie objętości mózgu lub jasne plamki w istocie białej, które są całkowicie normalne u starszych dorosłych. Ale tu tkwi haczyk. Gdy te plamki zostaną zauważone, mogą wywołać lawinę strachu, dodatkowych badań, a nawet operacji. Operacji, która może nie tylko nie poprawić pamięci, ale wręcz ją pogorszyć. W 2021 roku w czasopiśmie Urology Today opublikowano badanie obejmujące ponad 3000 skanów MRI u pacjentów w wieku od 70 do 85 lat z łagodnymi problemami poznawczymi. 86% badanych miało jakąś formę nieprawidłowości w mózgu, ale tylko 3% z tych wyników wiązało się z faktycznie uleczalnym schorzeniem.
Oznacza to, że 97% osób przeżyło emocjonalny stres związany z informacją, że coś jest nie tak, mimo że w rzeczywistości wszystko było w porządku. Co gorsza, niemal 12% skierowano na inwazyjne procedury, takie jak punkcje lędźwiowe czy nawet biopsje diagnostyczne, oparte jedynie na niejasnych wynikach skanów. Weźmy przykład Jerzego, 78-letniego emerytowanego inżyniera, który przyszedł zaniepokojony swoją zapominalnością. Był bystry, ale częściej gubił klucze i zapominał imiona. Jego lekarz zlecił rezonans magnetyczny, który wykazał zmiany w istocie białej. Jerzy wpadł w panikę, przekonany, że cierpi na demencję. Przestał prowadzić samochód, przestał chodzić do kościoła, a w ciągu kolejnych miesięcy jego lęk tylko się pogłębił. Kiedy przeprowadziliśmy ponowną ocenę za pomocą standardowego testu poznawczego, jego wynik mieścił się w pełni w normie. Wyjaśniliśmy mu, że takie zmiany w obrazie mózgu są typowe dla jego wieku. Pomogliśmy mu skupić się na zmianie stylu życia, poprawie snu, nawodnienia i ćwiczeniach umysłowych. Po 3 miesiącach jego pamięć ustabilizowała się, a on sam znów poczuł się sobą. Prawda jest taka, że jeśli nie występują poważne objawy neurologiczne, takie jak napady padaczkowe, nagła zmiana osobowości czy szybkie pogorszenie funkcji poznawczych, rezonans magnetyczny rzadko przynosi korzyść w przypadku łagodnych problemów z pamięcią. Lepszym pierwszym krokiem jest proste badanie przesiewowe funkcji poznawczych. Papierowy test oceniający pamięć, uwagę i zdolność rozwiązywania problemów. Jest tani, skuteczny i pozwala uniknąć niepotrzebnego stresu. Przygotuj się jednak, bo kolejne badanie na liście to takie, które prawdopodobnie miałeś już kilka razy. I to nie bez powodu znalazło się na miejscu numer 3. Numer 3. Test wysiłkowy serca, tak zwana próba wysiłkowa. To jedno z najczęściej zlecanych badań u seniorów, którzy skarżą się na lekkie zmęczenie, ucisk w klatce piersiowej albo po prostu nie czują się jak dawniej. Test wysiłkowy polegający na monitorowaniu pracy serca podczas chodzenia po bieżni lub po podaniu leku naśladującego wysiłek ma na celu wykrycie zwężeń w tętnicach. Jednak po 70. badanie to często przynosi więcej szkody niż pożytku, zwłaszcza u osób, u których nie występują wyraźne objawy choroby serca. Powodem są liczne fałszywe alarmy prowadzące do zbędnych zabiegów sercowych, które mogą być ryzykowne. Problemem jest dokładność. Badania wykazały, że u dorosłych po 70 roku życia odsetek wyników fałszywie dodatnich, czyli takich, które wskazują problem, mimo że go nie ma, może sięgać 40%. To z kolei prowadzi do kolejnych badań, takich jak angiografia, a nawet niepotrzebne założenie stentu lub operacja pomostowania aortalno-wieńcowego. W 2017 roku duże badanie opublikowane w JAMA Cardiology wykazało, że ponad połowa wszystkich stentów założonych po testach wysiłkowych została wykonana u pacjentów, którzy nie mieli żadnych objawów ani z tego nie skorzystali. Co więcej, nie zauważono u nich poprawy przeżywalności ani jakości życia po zabiegu.
Tym, co rzeczywiście się pojawiło, były natomiast większe ryzyko krwawień, uszkodzenia nerek przez kontrast oraz dłuższy pobyt w szpitalu. Taka sytuacja spotkała Ryszarda, 75-letniego emerytowanego listonosza, który pozostawał aktywny, codziennie spacerując. Podczas rutynowej wizyty wspomniał, że czasem czuje się zmęczony, gdy idzie pod górkę. Lekarz zlecił dla pewności test wysiłkowy. Wyniki były niejednoznaczne, więc skierowano go na koronarografię, czyli badanie, w którym do tętnic wprowadza się cewnik, by sprawdzić drożność naczyń. Znaleziono niewielkie zwężenie i założono stent. Jednak tej samej nocy Ryszard zareagował na kontrast i rozwinęły się u niego problemy z nerkami. Spędził 6 dni w szpitalu i wymagał dalszej opieki przez tygodnie. Zmęczenie nie ustąpiło, bo wcale nie wynikało z problemów sercowych. Potrzebował po prostu lepszego nawodnienia i więcej odpoczynku między posiłkami. Jeśli masz powyżej 70 lat i nie odczuwasz typowych objawów sercowych, takich jak ból w klatce piersiowej podczas aktywności, duszność przy wysiłku czy znaczny spadek energii, nawet przy lekkim ruchu, test wysiłkowy może przynieść więcej szkody niż korzyści. Lepszą alternatywą jest często spoczynkowe badanie EKG, prosty test rytmu serca w bezruchu, albo tomografia wapniowa tętnic wieńcowych, niskonapięciowe badanie obrazowe pokazujące, czy w naczyniach odkłada się niebezpieczna blaszka miażdżycowa. Dwie opcje bezpieczniejsze, prostsze i znacznie mniej narażające cię na procedury, których wcale nie potrzebujesz. Numer 2. Kolonoskopia. Prawdopodobnie nie spodziewałeś się jej w tym zestawieniu, ale kolonoskopia, badanie polegające na wprowadzeniu długiej kamery w celu obejrzenia jelita grubego, nie zawsze jest dobrym pomysłem po siedemdziesiątce, a po 75 roku życia niemal nigdy nie jest zalecana, chyba że występują konkretne objawy. Ryzyko rośnie z wiekiem. Przygotowanie jest bardzo uciążliwe, wymaga silnych środków przeczyszczających, które mogą powodować odwodnienie, zawroty głowy lub problemy z nerkami. Sedacja stosowana podczas zabiegu dodatkowo zwiększa ryzyko zaburzeń funkcji poznawczych u osób starszych. A co może zaskakiwać, samo badanie również bywa niebezpieczne. Zdarzają się krwawienia, perforacje jelita, a nawet zaburzenia rytmu serca podczas znieczulenia. Badanie opublikowane w 2019 roku w JAMA Internal Medicine, obejmujące ponad 1 300 000 pacjentów ubezpieczonych w ramach Medicare w wieku 70 lat i starszych, wykazało, że na każde 1000 kolonoskopii wykonanych po 75 roku życia uratowano zaledwie 2 życia, podczas gdy ponad 20 osób doświadczyło poważnych powikłań. To stosunek ryzyka do korzyści 10 do 1 i nawet kiedy wykrywano polipy, większość z nich była niewielka i rosła powoli.
Usuwanie takich polipów u starszych osób może czasem wyrządzić więcej szkody niż pozostawienie ich w spokoju. Danka miała 73 lata. Była babcią, która prowadziła z córką niewielką piekarnię. Nie miała żadnych objawów, żadnego krwawienia, żadnych zmian w stolcu, żadnej rodzinnej historii raka jelita grubego. Ale jej nowy lekarz rodzinny, świeżo po rezydenturze, nalegał, by zrobiła profilaktyczną kolonoskopię. Zgodziła się. Podczas zabiegu usunięto małego polipa i tego samego wieczoru wróciła do domu. W nocy pojawił się silny ból brzucha, a potem zasłabła. W szpitalu okazało się, że doszło do przebicia jelita. Spędziła 9 dni w szpitalu, schudła o 10 funtów i już nigdy nie była taka jak dawniej. Gdy przeanalizowaliśmy jej historię, odkryliśmy, że wcześniej miała już dwie kolonoskopie z doskonałymi wynikami. Nie było żadnego powodu, by powtarzać badanie. Amerykańska grupa zadaniowa ds. Profilaktyki US Preventive Services Task Force obecnie zaleca zakończenie rutynowych badań przesiewowych w kierunku raka jelita grubego po 75 roku życia u większości osób. U tych w świetnym stanie zdrowia lepszym wyborem jest test kałowy FIT, nieinwazyjne badanie wykonywane w domu. Nie wymaga przygotowania ani znieczulenia, a mimo to wykrywa większość niepokojących przypadków. Porozmawiaj z lekarzem o alternatywach, bo gdy raz wpadniesz w tunel kolonoskopii, trudno z niego wyjść. A teraz dotarliśmy do najbardziej nadużywanego, najbardziej ryzykownego i potencjalnie najgroźniejszego badania kontrolnego u seniorów. Tego, które prawie na pewno miałeś. Numer 1. Coroczna pełna tomografia komputerowa całego ciała. Pełne tomografie komputerowe całego ciała, często oferowane w prywatnych klinikach lub w pakietach premium jako badania profilaktyczne, reklamuje się jako sposób na wczesne wykrycie raka. Ale oto szokująca prawda. Badania te narażają organizm na ogromną dawkę promieniowania jonizującego. U osób starszych, zwłaszcza po 70, ryzyko niepotrzebnych dalszych badań, biopsji, a nawet operacji jest bardzo wysokie. I oto ironia. Nie ma żadnych dowodów naukowych na to, że takie skany u osób bez objawów ratują życie. Każda tomografia to dawka od 10 do 20 milisiwertów promieniowania, czyli równowartość około 500 zdjęć rentgenowskich klatki piersiowej. Według modelowego badania opublikowanego w 2023 roku w JAMA Internal Medicine, wzrost liczby tomografii komputerowych w Stanach Zjednoczonych może odpowiadać nawet za 5% wszystkich przypadków raka, stawiając je na równi z alkoholem jako czynnikiem rakotwórczym. Oznacza to, że 1 na 20 nowotworów może być spowodowany skanem, który miał temu rakowi zapobiec. Brzmi jak czarna komedia, ale niestety to rzeczywistość. Tomografia potrafi wykryć nieszkodliwe guzki, zwapnienia czy torbielki, będące po prostu normalnymi objawami starzenia.
Jednak w momencie, gdy lekarz je zobaczy, zapala się czerwona lampka, zamawia kolejne badania, potem biopsję, a potem już tylko panika. Poznajmy Marka, 80-letniego, pełnego energii instruktora sztuk walki, który ćwiczył z innymi seniorami. Czuł się świetnie i zgłosił się na luksusowy pakiet zdrowia w prywatnej klinice. Jego pełna tomografia wykazała maleńki, 3 mm guzek w płucu. Ruszyła lawina. Skierowanie do onkologa, tomografia PET, a w końcu biopsja igłowa. Wynik? Łagodny. Ale biopsja spowodowała zapadnięcie się części płuca, hospitalizację i dwumiesięczną rekonwalescencję. Wszystko przez coś, co spokojnie mogło pozostać nietknięte. Eksperci są dziś jednoznaczni. Pełna tomografia komputerowa ciała nie powinna być wykorzystywana do ogólnych badań przesiewowych u osób bez objawów. Amerykańskie Kolegium Radiologii jasno stwierdza brak dowodów na korzyści, za to istotny potencjał szkód. Jeśli występują objawy, takie jak niewyjaśniona utrata masy ciała, krwioplucie czy widoczny obrzęk, wtedy obrazowanie celowane ma sens. Ale skanowanie całego ciała bez wskazań jest jak poszukiwanie skarbu wykrywaczem min. Może coś znajdziesz, ale ryzyko jest większe niż zysk. Bezpieczniejszym, mądrzejszym podejściem jest słuchanie własnego ciała. Jeśli czujesz się dobrze, utrzymuj regularne kontrole u swojego lekarza rodzinnego i wykonuj tylko te badania, które mają wyraźne wskazania. Twoje zdrowie, energia i spokój są zbyt cenne, by je tracić na badania wynikające z lęku, które mogą zakończyć się gorzej niż punkt wyjścia. I tak oto mamy pełną listę. 5 badań kontrolnych, które mogą zaszkodzić bardziej niż pomóc, zwłaszcza po ukończeniu 70. roku życia. Współczesna medycyna jest potężna, ale nie jest doskonała. Czasami mniej znaczy więcej. Zanim zgodzisz się na kolejne badanie, zapytaj, co dalej, jeśli wynik coś wykaże? Jeśli odpowiedź jest niejasna albo ryzyko przewyższa korzyść, może warto się zatrzymać i przypomnieć sobie, że prawdziwa profilaktyka zaczyna się od stylu życia. Pozostań aktywny, odżywiaj się dobrze, śpij głęboko i wybieraj badania z rozwagą. Daj znać w komentarzu, czy ty lub ktoś z twoich bliskich doświadczył komplikacji po niepotrzebnym badaniu lub zabiegu. Co się wydarzyło? Podziel się swoją historią i opinią. Jesteśmy ciekawi twojego doświadczenia. Dziękujemy za obejrzenie.